Witam ponownie Was Pani Niola. Temat dzisiejszej lekcji: pisownia wyrazów z i, j po spółgłoskach. Są spółgłoski z kreseczkami. Cóż to za spółgłoski? To są spółgłoski miękkie. Si, ci, zi. Kreseczki pełnią funkcję zmiękczenia. Si, ci, zi. Czy tylko kreseczki zmiękczają spółgłoski? Nie. Samogłoska i zmiękcza spółgłoskę s. Samogłoska i zmiękcza spółgłoskę c. Samogłoska i zmiękcza spółgłoskę z. Si, ci, zi. Si, ci, zi. Spółgłoski miękkie. Tu są zmiękczone za pomocą kresek, tu są zmiękczone za pomocą samogłoski i. Proszę powiedzieć, j pełni funkcję zmiękczenia? Zobaczmy. Wyraz siatkówka. Po s następuje i. I pełni funkcję zmiękczenia. Siatkówka. Wymawia się miękko. Siatkówka. Agresja. Po s następuje j. Agresja. Wymawiamy twardo. J nie zmiękcza s. Ciasteczka. Po c następuje i. I zmiękcza spółgłoskę c. Ciasteczka. Porcja. Po c następuje j. Porcja. J nie zmiękcza c. Wymawiamy twardo. Porcja. Ziarno. Po z następuje i. I pełni funkcję zmiękczenia. Ziarno.
Ogląda telewizję. Przypominam, że nie telewizor, tylko telewizję. Telewizję. Po z następuje j. Telewizję wymawiamy twardo. Nasuwa się wniosek, że po spółgłoskach c, s, z i pełni funkcję zmiękczenia. Natomiast j tej funkcji nie pełni. Kiedy wymawiamy twardo? Kiedy po spółgłoskach s, c, z następuje j. Na przykład misja, poezja, lekcja. Kiedy i pełni funkcję zmiękczenia. Siano, cienie, ziemia. W tych dwóch przypadkach po spółgłoskach jeden raz jest zmiękczenie, a drugi raz nie. Proszę sobie zapamiętać, że po spółgłoskach s, c, z piszemy j, a po s, c, z i pełni funkcję zmiękczenia. Na tym kończę swoją lekcję. Do widzenia.